Zanim zaczniemy, jedna rzecz. Ten film ma trochę inną formę. To nie jest klasyczny monolog. To jest rozmowa z częścią mnie, którą nazwałem Tibijskim Psychologiem. Nie gram tu dwóch osób. Pytania, które zobaczycie na ekranie, to pytania, które sam sobie zadaję, a odpowiedzi to moje próby szczerej odpowiedzi. Jeśli to do ciebie trafia, zostań. Jeśli nie, to możesz spokojnie wyjść. Let's go. Mam na imię Maciej, mam 37 lat. W Tibie zacząłem grać no nawet ponad 20 lat temu, ale tak ogólnie grałem w nią jednym ciągiem gdzieś około 6-7 lat. Tak, realnie gdzieś 7 lat. Jestem spełnionym rodzicem, spełnionym mężem, spełnionym przedsiębiorcą. Prowadzę naprawdę ciekawy tryb życia, mam wiele pasji, które są, uważam, bardzo interesujące. Są to motocykle, samochody. Oczywiście biorę w tym udział, nie że się tylko tym interesuję, ale po prostu korzystam z tych możliwości, które dają te pasje i te zainteresowania. Do tego ścigam się modelami zdalnie sterowanymi, kolekcjonuję Lego, a także jeżdżę ekstremalnie na rowerach górskich, w bike parkach i nie tylko. Więc wydaje mi się, że jest to szeroki zakres zainteresowań i bardzo interesujący. Ogólnie rzecz biorąc, to nie jest proste pytanie i nie jest łatwo na nie odpowiedzieć. Ale na pewno, kiedy byłem zagubionym, zakompleksionym nastolatkiem, w momencie, kiedy poznawałem Tibię troszeczkę bardziej i to, jakie nagrody ona daje i jak bardzo możemy się wcielić w postać, wtedy tak naprawdę zaczynałem się gubić i rozumieć, że coś jest nie tak. A dokładając do tego pogoń za nagrodą, pogoń za levelem, za bycie lepszym, wyścig szczurów za topką, bo wielokrotnie byłem w top 3 serwera, różnych serwerów w tamtych czasach, to tak naprawdę budowało mnie, budowało moją pewność siebie, ale tylko w grze. I wtedy, tracąc tak naprawdę to, co zbudowałem w grze, rozumiałem przez to, że była to olbrzymia frustracja, rozumiałem, że coś się dzieje nie tak. To były pierwsze takie momenty, w których chciałem poznać te mechanizmy, dlaczego tak się dzieje.
Drugim momentem było coś takiego, że pamiętam jak dziś zapach lata przez okno, a ja siedziałem całymi dniami przy komputerze spocony. Czułem, że jestem spocony i no mimo wszystko i tak grałem, zamiast pójść się od razu umyć, to potrafiłem tak w tym transie kilka godzin przesiedzieć, zanim się poszedłem na przykład umyć. To były takie sygnały, że halo, coś się z tobą dzieje nie tak. Słychać było gdzieś tam za oknem inne dzieciaki, a ja jednak dążyłem, żeby wbijać kolejne levele i dowartościowywać się w tej gierce. I to były takie naprawdę pierwsze sygnały, że wiedziałem, że to nie jest tylko gierka i to nie jest tylko zabawa. No i do tego dochodził cały szereg jeszcze innych powodów, jak niewyspanie w szkole, bo przed szkołą się wstawało bardzo wcześnie rano, chodziło się bardzo późno spać, więc tego snu praktycznie w ogóle nie było, więc no w szkole byłem strasznie niewyspany. No ogólnie rzecz biorąc, to mógłbym odpowiadać bez końca na to pytanie, ale no tak, zaczęło się to w okresie, można powiedzieć, dojrzewania, kiedy byłem zagubionym, zakompleksionym nastolatkiem i Tibia mnie po prostu złapała na swój największy haczyk. Dałem się po prostu pochłonąć w tej maszynie uzależnienia. I to były moje pierwsze kontakty z jakimkolwiek uzależnieniem, właśnie ta gierka. No tutaj akurat krótko, zwięźle i na temat, ponieważ no, była to moja pierwsza gra, w jaką tak naprawdę zacząłem grać online i która zrobiła takie spustoszenie w mojej głowie, więc no nie może być inaczej, to musi być Tibia. I to jest gra, która nie daje mi spokoju do dnia dzisiejszego, tak więc no musi to być Tibia i nie wyobrażam sobie nie zrobić o niej tej serii. I to jest bardzo ciekawe, ponieważ tibijski psycholog to jest tak naprawdę część mnie. Może wiecie lub nie, ale każdy człowiek składa się z wielu części. Ja to odkryłem dopiero na sesjach u swojego psychologa i tak naprawdę po latach nazwałem tą część tibijskim psychologiem, ale zaraz to dokładnie wytłumaczę. Tibijski psycholog powstał z problemu. Nie każdy pewnie ma taki mechanizm. I nie wiem, czy życzyć wam, żebyście mieli podobny lub próbowali go w sobie jakoś zainicjować, bo sam nie wiem, czy to jest dar, czy to jest przekleństwo. Ciężko mi się jakoś do tego ustosunkować, aczkolwiek no uważam, że jest to pomocny mechanizm, bo jak ja się dowiedziałem, że mam problemy z tibią, to nie przechodziłem koło tego obojętnie i tak naprawdę Ilekroć pojawiało się z tyłu głowy to takie pukanie jakby w tył głowy, halo, obudź się, marnujesz życie, weź się w garść. To był właśnie tibijski psycholog. To była ta część, która miała mnie jakby pod kontrolą i nie pozwoliła mi się tak w tym zatracić, żeby przegrać życie. I nie każdy, wydaje mi się, ma taki mechanizm. Nie każdy potrafi jakby może porozmawiać z tą częścią, próbować się z nią jakoś poukładać, żyć z nią w zgodzie. Bardzo, bardzo ciekawe. Ja uwielbiam o tym rozmawiać, ale tak, żeby no, nie odpowiadać za długo. No nazwa wzięła się na pewno stąd, że mógłbym po prostu nazwać tą część psychologiem, ale no ona mi nie pasuje troszeczkę, bo uzależnienie jakby powstało z Tibii. I już wtedy miałem te sygnały, miałem ten szept tego mojego rozsądku, czyli tego tibijskiego psychologa. Więc dlatego no po prostu nazwałem go tym tibijskim psychologiem i on już taki zostanie. Czy będę grał w tą Tibię, czy nie będę grał, to ta część mnie będzie się nazywać tibijskim psychologiem i zawsze będzie mi przypominać o tym, że to Tibia jest winowajcą jakby wszystkich moich uzależnień, ale jeśli mielibyśmy doszukać się plusów, to też no, nauczyła mnie pewnych reakcji, jak sobie z tym, można powiedzieć, radzić i jak z tym walczyć. Największy kontrast, jaki zauważyłem w niegraniu, pojawił się dopiero, kiedy miałem jakoś 34 lat. Jak już zrozumiałem, że jestem nie tylko uzależniony od gier, ale że mam także problemy z innymi rzeczami typu alkohol, papierosy i tak dalej. Jak to wszystko rzuciłem w jednym momencie i zacząłem po prostu bawić się życiem i troszeczkę inaczej z niego korzystać. Między innymi no właśnie zacząłem jeździć na tym rowerze, to zrozumiałem, że życie jest piękne i że znajomi w ogóle, poznawanie nowych osób, no to jest najlepszy dar chyba, jaki dostajemy od życia. I to, gdzie możemy jeździć, jak możemy pozwiedzać świat, w jaki sposób możemy go eksplorować, ile życie nam oferuje aktywnych możliwości poza jakby światem gier. I wtedy, z tamtego punktu widzenia, wręcz nienawidziłem gier i mówiłem, że nigdy więcej do nich nie wrócę, że to była największa strata czasu, jaką tylko mogłem sobie wyobrazić. I no nie siadałem do komputera nawet na 5 minut. Miałem też myśli nawet, żeby sprzedać komputer i w ogóle już go nie mieć, tylko laptopa do pracy i tyle. No niestety się to nie udało. Mówię, że niestety, bo chociaż no nie mogę powiedzieć, że niestety, bo jestem tutaj, tworzę kanał, robię coś nowego. Jest to jakaś rozwojowa rzecz, uważam, ale przede wszystkim szukam balansu, bo no, przy tych wszystkich moich problemach z uzależnieniami i tak dalej, zauważyłem, że też jestem bardzo zero-jedynkowy, że brakuje mi balansu i I zazdroszczę wszystkim osobom, które potrafią na przykład robić wszystkiego po trochu. Ja niestety nie. Troszeczkę mnie poniosło z tym tematem. I celowo jakby wystawiam się tutaj na moc tych gier, żeby no, sprzeciwstawić się temu, stawić temu czoła i zobaczyć, czy uda mi się ten balans osiągnąć. Ale oczywiście jest ze mną tibijski psycholog, tak więc wątpię, żeby gra mnie jakoś pochłonęła, bo miałem wiele powrotów do gier, bardzo dużo i można powiedzieć, że już po 3 dniach tak zwanego, jak ja to mówię, nerdzenia, już zdawałem sobie sprawę, że to jest bez sensu, no, że tracę życie. Wychodząc z domu już byłem taki oszołomiony, rzeczywistość dla mnie była troszeczkę zakrzywiona. Już wiedziałem, że to jest niezdrowe i szybko się budziłem z tego amoku i wracałem do żywych, do swoich po prostu zajęć, pasji, etc. Słowo wstępu miało trwać 2 minuty, ale wiedziałem, że się rozkręcę i nie będzie tak lekko. A mam wrażenie, że nawet nie powiedziałem 1/100 tego, co chciałbym powiedzieć. No ale niestety nie da się wszystkiego powiedzieć. No może gdzieś w tych wszystkich innych odcinkach się to uda zrobić, no ale dobra, by the way. Po co jest ta seria i do kogo jest skierowana? No i teraz to jest takie clue, można powiedzieć, tego odcinka, w sensie nawet nie odcinka, tego filmu, bo nie jest to odcinek, ten film jest jednorazowy, ponieważ chciałem go skierować do wszystkich, którzy mają wątpliwości, co ja tu robię i którzy czują jakiś po prostu dyskomfort może z tytułu tych moich materiałów. Może przede wszystkim tak, że ta seria nie powstała po to, żeby kogoś zmieniać, żeby kogoś pouczać, ale raczej po to, żebym to ja nie oszukiwał samego siebie, tak mi się wydaje, jak zajrzę w głąb siebie. Ale też oczywiście po to, no, żebyście wy mogli wyciągnąć z tego sobie jakieś pomocne dla was wnioski. Na pewno nie jest to seria dla wszystkich, bo jeśli ktoś ma balans, tak jak mówiłem, do którego ja dążę i którego też zazdroszczę, to na 100% to nie jest seria dla was, no chyba że nie macie nic lepszego do oglądania, a uważacie, że tak zapobiegawczo sobie będziecie oglądać, bo gość ciekawie gada i tyle. No fajnie, możecie tu być, oczywiście ja was nie wyganiam, ale no raczej to was nie chwyci. Dla tych, którym jest dobrze grając w gry, to też nie, bo jeśli do was jeszcze nie zapukał wasz zdrowy rozsądek, no to ja was nie przekonam, że to jest złe, bo będziecie po prostu się tym cieszyć dalej, spoko, to jest okej. Nie będę tego podważał, no nieważne ile tracicie na to czasu, no jeśli nie robicie tym krzywdy swoim rodzinom, swoim bliskim, przez to, że po prostu lecicie w dół z tymi grami, no to myślę, że jest okej, no grajcie sobie, bawcie się.
Ale dla kogo ona w takim razie jest? No, myślę, że przede wszystkim dla tych, którzy już czują, że coś nie gra, że coś jest nie tak, czują się po prostu niekomfortowo z tym, że tracą czas na komputerze. I nie mówię, że to może być godzina, 5 czy 10, bo ktoś może czuć dyskomfort, że poświęcił pół godziny swojego życia na granie, a ktoś może poczuć dopiero po 10 godzinach taki dyskomfort, ale po prostu dla tych, którzy to w jakikolwiek sposób czują. Uważam, że takie osoby właśnie będą czuć flow tego kanału i tego, o czym ja tu mówię, i kontentu tibijskiego psychologa, który będzie po prostu demaskował wszystkie mechanizmy w Tibii i dodam, że nie tylko, bo plany są takie, żeby demaskować te wredne mechanizmy we wszystkich grach, z jakimi miałem do czynienia, a nawet z jakimiś, z którymi nie miałem do czynienia, żeby po prostu potestować. I na początku chciałbym to robić w formie porównań do Tibii, żeby trzymać się kontentu tibijskiego, a później, no kto wie, czas pokaże. Zobaczymy, na ile mi wystarczy sił, można powiedzieć motywacji, no bo jestem osobą, która musi mieć silną motywację, żeby coś robić dłużej, ponieważ szybko znajduje sobie inny cel i jakąś inną pasję i może to być różnie, ale no na razie siedzimy w temacie i próbujemy. Po co jest ta seria? Bo do kogo skierowana, no to już powiedziałem. Po co jest ta seria? No to tak. Po to, żeby otworzyć oczy tym, którzy gdzieś tam już dostrzegają światło i po to, żeby po prostu nie dusić tego w sobie, co od zawsze dusiłem, tylko pokazać światu mój światopogląd, bo uważam, że może on wiele wnieść, tym bardziej, że mam troszeczkę inny tok myślenia niż większość ludzi, co jest dla mnie na co dzień męczące przez te ciągłe analizowanie, ale chciałbym się tym dzielić. Taka jest po prostu moja wola i chcę się tym dzielić, czy to komuś odpowiada, czy nie. Uważam, że nie robię nikomu krzywdy. Zatem zależy mi na tym, żeby ludzie wiedzieli, co ja o tym wszystkim myślę i byłoby mi bardzo miło, gdyby to mogło komuś pomóc. Bo uważam, że moje doświadczenia są dość motywujące, jeśli chodzi o walkę z nałogiem, walkę z samym sobą, ze swoimi słabościami i tym, jak wiedzieć, kiedy postawić sobie granice. To by było chyba tyle w tym temacie. A co jeśli nigdy nie przestaniesz? No tak, ja nawet nie chciałbym przestać tak na dobre, bo uważam, że to jest część życia, to jest jakaś rozrywka, jakiś sposób rozrywki i fajnie jest to robić z głową.
Ale może nie chciałbym z tego rezygnować całkowicie, bo uważałbym wtedy, że przegrałbym walkę, że muszę coś odstawić jakby na dobre, żeby nie wpadać w sidła, w tą pułapkę tego, jakie to po prostu jest niebezpieczne dla mnie. Jest to walka i uważam, że ta walka będzie trwała już całe życie, tak długo jak tylko człowiek będzie świadom i będzie sobie zdawał sprawę z tego, że nigdy tej walki nie wygra, ale uważam, że dopóki walczymy, no to już poniekąd jesteśmy wygranymi. Nie ma tego za bardzo akurat co analizować, tylko ta świadomość tutaj jest najważniejsza. Trzeba być też czujnym, ale to idzie w parze. No i też potraktować to jako proces, który się nigdy nie kończy. Więc tak naprawdę nie myślę o tym, co jeśli nigdy nie przestanę, bo ja się z tym liczę, że nigdy nie przestanę i nawet bym chciał, tylko chciałbym mieć to po prostu pod kontrolą. Tak więc, moi kochani, to był film, myślę, który zobrazował już wszystko i nie będziecie od teraz mieli żadnych wątpliwości, co spotkacie na tym kanale i kim ja przede wszystkim jestem. Także żegnam się z wami tibijskim żółwikiem. Trzymajcie się, cześć.